Serdecznie moim gościem Mariusz Ruchała, Wiśniowski.
Witam.
Gratulacje, pokonujecie dzisiaj Baspal. Trzeba powiedzieć, że to jest bardzo wyjątkowe zwycięstwo, bo jakby nie patrzę, spotkacie się w grupie spadkowej i macie już ten handicap, że nie dość, że 3 punkty do przodu, to jeszcze bezpośredni pojedynek.
Tak, udało się bardzo. Mecz był wyrównany, ale w drugiej połowie dorównaliśmy kurcza i udało się strzelić więcej bramek, no i wygraliśmy.
Pierwsza połowa wynik 4-4, a druga odskakujecie 7-4, ani jednej bramki nie trafili rywale. Pierwsza bardzo ciężka połowa, wyrównana, a druga dlaczego było lepiej?
Dlaczego? No bo w końcu zagraliśmy w obronie wszyscy, a nie pchaliśmy się do przodu i nie kryliśmy od przodu, tylko zagraliśmy całą szóstką z tyłu i to chyba no to skończyło się tak, skończyło się wygraną.
Baspal dzisiaj w najmocniejszym składzie, ale Wiśniowski zagrał tak naprawdę jeden z lepszych spotkań w tych 9 kolejkach.
Tak, w końcu zagraliśmy mecz wygrany oczywiście, no i trzeba się z tego cieszyć.
Jak się cieszyć z takiego miejsca, kiedy Wiśniowski jeszcze jest panującym mistrzem, a obecna sytuacja jest taka, że wyprzedzicie teraz, traficie może na 8. miejsce?
Powiem, że ta liga się wzmocniła bardzo, no a niestety Wiśniowski został <laughs> z tyłu.
Czyli rynek transferowy pasuje ruszyć za ten tydzień już.
Pasowałoby. Miejmy nadzieję, że kogoś znajdziemy.
I ostatnie pytanie. Mówi, że się liga wzmocniła. To prawda, też tutaj nie mam wątpliwości. Kto będzie najgorszym takim przeciwnikiem w kontekście utrzymania? Bo tam jest Stalbud, Derec, Ibis, wy jesteście i Baspal. Kto będzie najgorszym rywalem do pokonania?
No myślę, że Baspal i Ibis będzie bardzo ciężko z nimi, ale miejmy nadzieję, że damy sobie radę.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.